Cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm kropka p l. Zostały do rozbiórki ostatnie dwie palmy. Dwa trachykarpusy Fortunei. Tatuś i mamusia. Mój najstarszy, ten, który jest tutaj od dwa tysiące piątego roku, czyli dziewiętnaście lat. I ten drugi, który nie pamiętam ile jest, ale na pewno grubo ponad dziesięć. No i Wojtek, który jest tu od zawsze. E, działamy, rozbieramy. E, zobaczymy, jak one się mają po minus piętnastu stopniach, bo tyle miały w czasie ich ubierania. Trwało to kilka godzin, ale jednak trwało. Stąd y, zawsze taki lęk, obawa, że coś może być nie tak, bo tak jak wiesz, Trachycarpus fortunei wytrzymuje minus dwanaście stopni jego liście. Oczywiście może przeżyć trochę więcej e, z utratą wszystkich liści, ale my nie chcemy mieć kikutków, e, chcemy mieć e, ładne palmy, tak? Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wojciech się bierze za ściąganie e, na razie tych wielkich kapturów chroniących od wiatru i deszczu. Później będą e, zwykłe agrowłókninki, kabelek, wszystko do woreczka, do garażyku i szalejemy z wiosną. Palmy niebawem przyjeżdżają, bo niebawem jest kwiecień. Dzisiaj jest, który dzisiaj jest? Kojarzysz?
Trzynastego.
trzynastego lutego dzisiaj jest. Niesamowity dzień. Rozbieramy palmy. Dajemy czadu. Worki ściągnięte. Część agrowłóknin już jest w woreczku. Ściągamy następne. Zaraz się przekonamy, jak one wyglądają. No już się trochę zdyszałem, ale jest fajnie. Rozbieranie palm to jest przyjemność. To nie jest kara, tak jak ubieranie. <laughs> To nie jest to samo. Także dajemy czadu i niebawem skończymy. No i końcówka. Ściągamy ostatnie warstwy agrowłókniny. No i zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda pod spodem. Tam oczywiście część liści jest przyschnięta, ale ona, one były przyschnięte przed, no przed ubieraniem, tak? To z zeszłego roku. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda teraz, jak rozłożymy liście. Jutro ja je pewnie trochę przytnę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trachycarpus fortunei to jest mamusia, a tu z boku jest tatuś. A. O! Lekko się przedziurawiło. I zaraz zobaczymy, jak ona się miewa. Jak pierwsze wrażenia? Nie jest źle? Bo w kamerze to ciężko powiedzieć. Dobra, chyba jest ok. Teraz jest dosyć ciemno. To słabo widać. Ale jak oceniasz?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, Wojtek ocenia bardzo dobrze. Zaraz ściągamy drugą. No to mam nadzieję, że druga też będzie bardzo dobrze. Takie mam przynajmniej taką nadzieję. Ja wiem, że nadzieja umiera ostatnia. Eee, I zaraz wszystko będziemy wiedzieć, a jutro się wezmę zapewne za przycinkę tych suchych liści, które już nie będą potrzebne. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Na końcu będzie ściąganie kabla, pakowanie do worków. No elegancko, nie? Elegancko, proszę Państwa. Minus piętnaście stopni było, ale się zmyło. A, coraz większy zmrok zapada. My zaraz kończymy, rozpleciemy. Będzie przycinka i będzie super. I tak wygląda rozbrajanie palm, rozbieranie po, po zmroku. <laughs> Prawie nic nie widać niestety. Te już rozebrane. Jubea piękna, Princeps, oliwka, rostraty, alo, alo, te linearifolia, wagnerianus. I tutaj końcówka, jutro przycinka, przyjdzie wiatr, to wszystko rozdmucha, będzie bomba. Wszystko rozłożone. Stoi dęba jeszcze, niestety wygląda, jakby było spięte, a nie jest. <laughs> Ale już jest ciemno, więcej się nic nie dokręci. E, słabo widać. Przyjdę tu jutro rano, dokręcę, żeby było widać już w całej okazałości. Jest moc, zapalmiamy Polskę, dajemy czadu, dwadzieścia lat w Polsce, palmy u mnie, <laughs> da się, no kuźwa, da się, przecież widać, nie? Jest power, jest energia, jest fajnie. I sadzimy następne. W tym roku może kolejną oliwkę, na pewno jakieś dodatkowo juki. Mam za mały ogród, nie ma co zrobić, trzeba wygrać w totolotka i kupić dom z większym ogrodem. Nie ma rady. Trzymajcie się, cześć. Cześć kochani, krótka dogrywka, bo było mega ciemno, a teraz już są odkryte. Teraz słońce pada znowu nie tak jak trzeba. Ileś liści oczywiście zniszczonych. To są liście z zeszłego roku. To nie są liście zniszczone z tego roku, tylko ja zawsze te... O, tu są jeszcze na nich nacięcia, zaraz pokażę z drugiej strony kamerą, które zostały, to jeszcze chyba sprzed dwóch lat nawet, co wtedy dostały takiego strzała, przez dwa dni było minus chyba dwanaście czy trzynaście stopni. I te liście oczywiście będę przycinał, jeżeli chcesz zobaczyć, jak to robię, to będzie oczywiście z tego relacja, daj tylko cynk, czy cię to interesuje, bo nie będę nagrywał filmu, <laughs> jeżeli kogoś coś nie interesuje, bo to by było bez sensu. Palmy wyglądają naprawdę zjawiskowo, jak się przytnie te suche liście, no to będzie po prostu bajka. To takich liści suchych są ze dwie warstwy. O, tutaj na tych liściach, jakby ktoś nie wiedział, jak wyglądają nacięcia mrozowe. O, jeszcze raz pokazuję. To są już liście zaschnięte, jak mówię, sprze- chyba sprzed dwóch lat.
Wtedy co tak dostały, a te reszta, które są, no to są po prostu fajne, bajeczne. O, tego na przykład nie trzeba w ogóle. Naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Fajnie się udało. Tutaj o, te trzy, ze trzy warstwy trzeba będzie uciąć, a reszta na górze bajka. Czyli wszystkie te stare e, są do ucięcia, a nowe, znaczy nowe, te, które były w zeszłym roku, są, e, są w stanie bardzo, bardzo dobrym. Także tak to wygląda w całej krasie. Wszystko już jest odkryte. Tak myślę, że może na TikToku walnę jakiegoś live'a, e, bo tam najwięcej ludzi ogląda, nie wiem dlaczego, ale tam najwięcej ludzi e, się pojawia, żeby sobie popatrzeć i pogadać, mimo że <laughs> jakby nie są często moimi klientami i w ogóle często może nawet nie interesują się palmami, ale gdzieś przebywają. Może, nie wiem, ten TikTok jakoś e, robi chyba większą, większą robotę. Także mega zielono, cudownie. Jeszcze raz przelecimy. Tu mamy Nainitala, ale on jest gęsty, nie? Już poprzycinany z tym grubym pniem, naprawdę wygląda to super. Zastanawiam się, może tu coś na dole obsadzić czymś. Wagnerianus, ktoś mówi, nie, Wagnerianus nie ma takich liści. Jak ktoś nie wierzy, to niech się cofnie do moich wcześniejszych filmów, jaki on był sztywny, a jak się zrobił teraz, dlatego, że rośnie w cieniu. Rośnie pod tą palmą, rośnie pod tą palmą, rośnie pod bambusem i po prostu liście przez... zmieniły, zmieniły się trochę, no taka jest prawda. No i te tatuś i mamusia radzą sobie dobrze. Hystrix, Jubea. Słońce daje, jest niesamowicie pięknie, aczkolwiek bardzo, bardzo zimno, jest chyba cztery stopnie e, i do tego lekki wiaterek, więc a, roztraty. Przepiękne rośliny. Życzę wspaniałego dnia. Dzisiaj niedziela, więc wspaniałej niedzieli, bo film będzie wrzucony w niedzielę. I pamiętaj, zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l, nie poddajemy się, że było minus osiemnaście czy minus dwadzieścia stopni. Damy sobie radę. Trzymajcie się. Cześć.